Siemaneczko ludziska. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić postacie, które dla polskiej sceny fitnessu są wręcz legendarnym symbolem walki z ulaństwem oraz fejkowymi naturalami typu warszawskie koksy czy Natan wiadomo jaki. Będą to postacie, które furorę robiły jeszcze w czasach mojego gimnazjum czy liceum, czyli no całkiem dawno, bo ja już jestem prawie 30-letnim starym pierdzielem.
Co?
Panie i panowie, w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie co nieco o Parisie Platynowie oraz Patryku 2137.
Co?
No to zostawcie łapkę w górę, subiksa, odrobinę teścia i zaczynamy!
Elo, stary leży na wersalce. Stara trze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak mebel w pralce.
Paris Platynov, a właściwie pan Filip, to naczelny jebaka ulanych kobiet lekkich obyczajów w polskim internecie.
Ulana to twoja matka.
Swoją karierę rozpoczął jako kulturysta, motywator młodych, pogromca komórek tłuszczowych. Niestety z powodu zbyt gigantycznego nohala Paris był wielokrotnie dyskwalifikowany z zawodów kulturystycznych, gdyż zakrywał on nim wszystkich innych zawodników na scenie.
Ulalala.
Jego kifa, jak u Kulfona, daje mu również niesamowitą genetyczną przewagę, gdyż jego nos pobiera więcej tlenu niczym u czarnoskórych biegaczy z Kenii.
Mam mały nosek w tych okularach. Fajny chłop. Mały brzdąc, a teraz to.
Paris to jedna z tych osób, która jest znana i szanowana nie przez jakąś konkretną rzecz, którą osiągnął, ale bardziej za całokształt swojej osoby i sposób bycia.
Się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem.
Paris nigdy nie odbył jakiejś krzywej akcji, nigdy nie miał jakichś specjalnych dram czy przypałów. Nawet o waleniu koksów wspominał otwarcie, w przeciwieństwie do tych kasztanów jak WK, którzy robią kaskę na bezmózgich gimnazjalistach.
Chłopakami właśnie robimy koks, ale będzie ćpanie. Mefedronowe rancho platynowa.
Swoją drogą ciekawe, z czego się robi mefedron, no bo marihuana jest z marihuany, koks jest z kokainy, twoje życie jest złożone z porażek, no a mefedron nie mam.
Paris zasłynął ze swoich daily vlogasów, na których robi dosłownie najzwyklejsze rzeczy typu kawka, śniadanko, zakupy, praca, trening.
W dzisiejszym vlogu się zadupcyłem. Pierwsze piwko. Kurwa jebana, co ty robisz?
Jednak to jego charakterystyczny, wulgarny i przezabawny komentarz sprawiają, że z tych zwyczajnych vlogów otrzymujemy swego rodzaju mini skecze kabaretowe.
Węgorz. Ci kurwa dam węgorza. Niech Bóg mi świadkiem, że nie dotkniesz na Sopot.
Paris streamuje czasami gry, głównie FIFA czy GTA Online. Czasami robi też tematyczny stream, gdzie wciela się w postać, np. strażnika parkingu.
Dobra, twoje 20, 30, 48. U mnie też czysto, u mnie też czysto. Jakaś Chevroleta pakuje na dwie siatki. Ta.
W zasadzie każdy jego stream to taki mini stand-up w jego wykonaniu i rzadko kiedy tak po prostu sobie gra, no chyba że w FIFA.
Już uruchamia Łoniaki Williamsa. Będzie szukał Wuleja. Łoniaki Williams. Szuka pole karne. Chodź Wulej. Pierwszy strzał. Słupek. Piłka się zatrzymała. O nie. Nie chce mi się już grać.
Co ciekawe, kiedy Paris dobierze się do FIFA, to z reguły kończy się to na nieumytym na plecie przez tydzień i burlu na chacie.
Mocna piłka w środek. Musi wyjść Neto, Neto. Koś go, koś go, koś go, koś go.
Zamknij mordę!
Williams!
Zamknij mordę!
Tak! Neto, ależ się wyciągnął!
Błyskotliwość oraz poczucie humoru Parisa zostały docenione poprzez zaproszenie do m.in. loży szyderców na Fame.
Którą hostessę byś najbardziej zagryzł tutaj?
Kurwa, chłopie, ja mam 16 lat i jeżdżę na wózku, proszę cię. Zdejmą tą transmisję zaraz. Nie no, jebać to, nie wiem, no.
<laughs> Zabiłeś mnie. Sorry, ale nie mów tak, nie mów tak, bo można wszystko, stary.
Co ci mogę
Krążą plotki, że ma zawalczyć na którejś z freakfightowych gal, ale jakoś ciężko jest mi sobie wyobrazić, co by było, gdyby Paris oberwał swój nohal. Dla mnie Paris to najlepszy motywator do treningów na całym polskim YouTube. Jakiś czas temu, kiedy nie chciało mi się nic robić i nie mogłem się zebrać, żeby pójść na siłownię, obejrzałem sobie jeden z filmów Parisa, który mówił, że czasami człowiekowi się nie chce, bo zimno, ale to jest chuj zwycięstwa i właśnie te słowa zmotywowały mnie wówczas, żeby wstać i iść na siłownię.
Potem pogadaj sobie z tym trenerem. On ci nakierunkuje spokojnie.
Dlatego posłuchaj mnie, drogi widzu. Jeżeli podobnie jak ja siedzisz teraz w pokoju smutny, zamknięty w sobie, nie zarobiłeś od 20 lat i nawet nie chce ci się konia, bo już masz odciski na rękach, a twój siusiak błaga cię wręcz, żebyś przestał, to pomyśl sobie w ten sposób. Czy nie lepiej by było, żeby to inni walili konia za ciebie? Więc kurwa rusz dupę na siłownię, zrób six-pack i wiadomo, jak to jest w życiu. Raz na wozie, raz chuj w dupę, jeszcze innym razem wypadnie ci odbyt. Innym zaś razem raz na dole, raz na górze. Lecz to jest twój czas, żeby coś zmienić i tylko ty możesz coś zmienić. Pamiętaj.
To twoja matka.
Patryk 2137, a właściwie Patryk 2703, to najczarniejsza, po tym z WK oczywiście, owca na polskim fitnessowym YouTube. Był jednym z pierwszych youtuberów, którzy postanowili podjąć rękawice z ewidentnie nakoksowanymi fit influencerami i to jeszcze w czasach, kiedy ledwo zaczynałem liceum, a jedyna siłka, na którą było mnie stać, to ta zorganizowana dla niepełnosprawnych, bo była za darmo. Na początku każdego odcinka Patryk charakterystycznie witał się zarówno ze swoimi widzami, jak i hejterami, bądź jak on to sam mówił, hejtełami.
Witam Was wszystkich ponownie, witam na moim kanale. Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów.
Witam Was wszystkich na moim kanale.
Patryk 2137 to również naczelny gmoch polskiego fit YouTube'a, gdyż nikt tak jak on nie potrafił rozrysować na grafach oraz dziesiątkach stron naukowych badań, dlaczego owca z WK jest bądź nie jest na koksie, kiedy był, ile był, na czym był i po co był. Obecnie jak ktoś próbuje zdebunkować czyjąś naturalność, to wiecie, pokazuje zdjęcia, tu gino, tu coś tam, a co robił Patryk? On śledził progres danej osoby przez 20 lat, po czym wszystko przedstawiał w 20-godzinnym filmie. Powiecie, no go do reszty, a ja rzeknę, że w tym szaleństwie jest metoda. I powiem wam, że wiele osób, tak zwanych hejterów właśnie, hejtowało Patryka za czepianie się wszystkich za udawanie naturali oraz ogółem robił bekę z koksów, którym Bebzon od nieużywania kalgonu, nie potrafiący nawet podciągnąć się raz prawidłowo na drążku, robiący wstyd kulturystom ze złotej ery.
W dzisiejszym Materiale powiem Wam, jak rozpoznać kogoś, kto używa środków dopingujących bądź używał środków. Ja wiem, że ten film na pewno nie spodoba się typowym koksiarzom, którzy reklamują odżywki i próbują okłamywać, oszukiwać ludzi, pokazują odżywki, suplementy, a tak naprawdę lecą na środkach dopingujących.
I wiecie, to nie tak, że Arnold nie brał towaru, bo akurat Arnold to dostawał całą apteczkę z prochami oraz 20 ampułek do dupy rano, po południu i wieczorem. Chodzi mi o to, że współcześnie kulturystyka skupia się na masie, na braku umiejętności drapania się w dupę. Zauważył to również Patłyk i cisnął z tego bekę, z m.in. z Piechowiaka i Słodkiewicza, którzy nie mogli się podciągnąć prawidłowo ani razu, co jest oczywiście jakąś parodią kulturysty czy strongmana. Weźcie sobie na przykład takiego Pudziana, co przy wadze 140 kg podciągał się prawie 10 razy. I prawda jest taka, że jedynymi powodami, przez które śmialiśmy się z Patłyka, było jego niewymawianie R niczym Wojciech Gola oraz to, że był po prostu mniejszy niż kulturyści, z których szydził. A w rzeczywistości myślę, że on miał wiele racji. Fakt, że kulturyści ćwiczą w innym celu i podciąganie na drążku zdecydowanie nie świadczy o sukcesach w tej dziedzinie, ale kilkadziesiąt lat temu jakoś bardziej miało to ręce i nogi. Wszyscy mieli płaskie brzuchy, byli docięci, silni, ale też sprawni fizycznie pod kątem ogólnorozwojowym. Co ciekawe, Patryk zwany był również Bocianem 2137, gdyż nigdy nie pokazywał nóg. Na jego Insta jakiś czas temu, po tych chyba 10 już latach, odkąd Patryk jest z nami, pokazał nogi i w sumie jak dla mnie kopyto spoko, być może nie tak potężne jak kopyto Borka, ale możemy oficjalnie przestać nazywać go Bocianem. Współcześnie Patryk niezbyt udziela się w internecie poza Instagramem i okazjonalnymi filmikami z update'em formy na YouTube. Patryk wygląda zdecydowanie dobrze jak na swój wiek, jest obecnie w zasadzie w formie życia i zdecydowanie również przeszedł na ciemną stronę koksu, choć on raczej się z tym nie kryje. Chociaż mógłby zastanowić się nad tytułami swoich filmów, bo najseksowniejszy mężczyzna w Polsce to tytuł godny jedynie Wojciecha Goli. To tyle. Pamiętajcie, że każdy z nas jest piękny na swój sposób, no może nie licząc spuchniętego ryja Natania Marconia na koksie, który wygląda, jakby sadził kloca po przejściu na brązowy ryż na masie. Pozdrawiam i do usłyszenia, elo.